Mandero, Eluwina, jak tam kto woli. Ja jestem Janko. Będę dzisiaj robił challenge, że będę zabijał wszystkich na swojej drodze. Będę zabijał wszystkich na swojej drodze w GTA przez 10 minut na PlayStation. No i
PS4 widać?
PS4, no. No i broń to będzie... Poczekajcie, muszę się zastanowić. Broń będzie...
Widać, to gra sobie. Wybiera broniki.
Broń to jakaś... Fajna. Będzie broń. Karabin szturmowy. Powiększony magazynek, bo sobie dzisiaj mnie aresztowali. Mam uchwyt, latarkę, lunetę i tłumik. No, więc zaczynamy mój challenge. Pozwólcie, że to się sobie usiądę. I start. Puf. Puf.
Już policja goni.
No i prób będzie 5, bo policja mnie może zabić. Jakbyście słyszeli jakieś tam krzyki, to po prostu jest u mnie burza, nie? No i
Taka jakby burza.
burza jest, taka no początkowa i grzmi strasznie.
Jakby co, to ja tu jestem, kameruję. Cześć.
Jeszcze nawet minutę to nie trwa, jeszcze wstęp. Jeszcze był wstęp, nie? Jeszcze minuty nie trwa. I chciałbym dojechać, pójść do Sandy Shores. Teraz jestem bodajże w Los Santos. A właśnie, nie mogę sobie broni zmieniać. Zapomniałem, już chciałem sobie dać rakietnicę.
Chyba, że dzisiaj naboje skończą.
W gacka dostał.
Dobra, chwilowa przerwa.
Witamy po krótkiej przerwie. Musiało być, bo mojej kuzynce było niewygodnie tak cały czas ten. Ja ogólnie jak mi się nie uda... Nie, prób będzie 3, już jedną zwaliłem. Jak mi się nie uda, to robię inny challenge.
Teraz wezmę, będę brał inne bronie. Jakieś nic nie, bo mam mało naboi. O, wybrałem sobie inną broń. Karabin wyborowy. Lunetkę, powiększony magazynek, latarka, tłumik, uchwyt.
Czyli teraz...
O nie! Celuję mu heada. Ej, heada dostał.
Aha. Ja wymyśliłam taką, że bierzecie na cel i mówicie, bawimy się w berka!
No i oni uciekają. I ja powiedziałem, no i moja kuzynka wymyśliła pałka za pałka.
Dwa kijek.
Jak kto się nie schowa, ten ginie. Tylko trochę źle wybrałem, bo
Zły cel jest.
no trzeba... Przepraszam, że tak zmieniam, ale no tam to jest słaba.
Bo ma słaby cel po prostu. Co nie?
No, znaczy innym może się podobać ten cel, tylko według mojego gustu. Ale fajny był początek z tym headshotem, nie?
No.
O nie, trzeba uciec tej policji. Trzeba uciec psom. O, no i elegancko.
O Jezu, policja. Aha. Tam możecie zobaczyć już moje 3 gwiazdki tam. Gdzie tam?
Ram pam pam. Boże. Oni mnie będą gonić?
5 prób masz.
Nie, trzy.
3? Dobra, to nie będą 3.
Już dwie zwaliły. Dobra, pięć. Jak mi się ten challenge nie uda, to robimy kolejny challenge. Znaczy teraz
Następny filmik będzie. Z innego challenge'u po prostu.
no, jak mi się nie uda, to dzisiaj się pojawi kolejny filmik z innego challenge'u, albo po prostu z takiego grania, z prawdziwego życia, czy z pogromców.
Co?
No, jak ona dostała? Szkoda, że nie mam tej.
Jezu, ile tam jest ich!
No właśnie. Jaka to jest frajda! No
Bawimy się w berka! <laughs>
i ogólnie jutro, czyli w święto Bożego Narodzenia będzie...
Filmik świąteczny.
Tak. Będziemy robić różne ozdoby świąteczne.
No, wpadajcie też na mój kanał.
Będziemy... Edzia, Ety.
Edzia YouTube. To pojawi też się dzisiaj filmik pewnie i pojawi się świąteczny.
Już się pojawił dzisiaj filmik.
Tak, moje intro się pojawiło. Moje intro się pojawiło i jeszcze pojawi się
Psy!
i tak mniej więcej będzie wyglądać, jak wejdziecie na mój kanał, to będzie moje intro, ale też będą inne intra, więc wpadajcie, subskrybujcie! Woo!
Co tam ktoś jest? Raczej nie.
<sighs>
Z rakietnicą by było łatwiej.
Policję zabijaj. <laughs>
Policja to też się liczy jako ludzie, nie? Bo to w sumie są ludzie.
Nie wiesz, ufolutki.
Nie, to są psy.
Patrzcie, tu Janko już ma 4 gwiazdki. Tam, tam, tam. Widzicie, tam, tam, tam. 4. 4.
Dzisiaj chyba będzie challenge poradnik. Challenge, poradnik albo normalne granie, albo wszystko naraz, nie?
<laughs> Wszystko naraz. Najlepiej. <laughs>
Albo wszystko naraz dzisiaj będzie, nie? To by było kozak, jakby mi się udało. O nie, helikoptery zapomniałem. Jeszcze dwie próby.
No. 2.
Będzie odcinek z rysowania jeszcze dzisiaj.
Tak.
Z GTA też będzie dużo odcinków.
I ja też będę właśnie na odcinku z rysowania, bo jakieś tam talenciki mamy, nie?
Z GTA będzie też na odcinku.
<laughs>
Bum. Właśnie, a tu jest apteczka. Więc jakby mnie ktoś ten...
Ale śmiechowy odcinek. <laughs>
No, na pewno nie dla tych ludzi.
Ale jak mi się nie uda, to dzisiaj będzie filmik z takiego samego, tylko że muszę nożem.
Nożem?
No nożem muszę zabijać. To będzie taki hardkorowy odcinek.
Czekajcie, chwilowa przerwa!
W tym odcinku to by było na tyle.
Bo jak możecie zobaczyć, zajęło to nam już 10 minut, parę sekund, więc... Cześć! A nie, dobra.
Będzie dzisiaj jeszcze odcinek z challenge normalnego grania i prawdziwego życia. I będzie też odcinek z napadów i będą odcinki z wyzwania. Będzie GTA, Minecraft, Crash, taka pacynka. Ogólnie pokażę wam wszystkie gry, które będę nagrywać. Jak widzicie, GTA, Minecrafta, Knaka.
Minecrafcik.
Nie wszyscy z nas mogą znać, ale Knak będzie. Będzie taka pacynka, jak to się nazywa? Little Big Planet 3. Little Big Planet 3. Spider-Man. Red Dead Redemption.
Spider-Man.
Red Dead Redemption. Crash. No i to wszystko.
Rush. Dobra, to na tyle w tym odcinku, więc pa!
Pa! Jeszcze dzisiaj będą odcinki. Pa!
No pa!